Jagiellonia Białystok w 1/16 finału Ligi Konferencji Europy zmierzy się z serbską Baćką Topolą. Wydaje się, że jest to dobre losowanie, dlatego że drugim rywalem możliwym do trafienia było norweskie Molde, które mimo to, że Jagiellonia pokonała w fazie ligowej, to myślę, że byłby to dużo trudniejszy rywal dla białostoczan, co już zresztą pokazali w poprzednim sezonie, gdzie będąc w okresie przygotowawczym dwukrotnie pokonali Legię Warszawa i to dość dotkliwie, a tu mamy do czynienia z Baćką Topolą, z którą Legia też grała i bez problemu poradziła sobie w Serbii, wygrywając 3-0. Ale ja chcę ten odcinek poświęcić Jagiellonii Białystok, Jagiellonii, która zakończyła rundę, naprawdę dobrą rundę, bo wydawało się, że dla mistrzów Polski takie łączenie ligi z pucharami będzie czymś niemożliwym, że Jagiellonia albo się będzie kompromitowała w lidze i potem broniła się przed spadkiem, albo w europejskich pucharach będzie oddawała te punkty rankingowe rywalom. No tu się okazało, że poza tak naprawdę kiepskim początkiem sezonu, gdzie były dotkliwe porażki, czy to z GKS-em Katowice, czy to z Lechem w Poznaniu 0-5, to się okazało na koniec dnia, że Jagiellonia z tej całej rywalizacji wychodzi naprawdę dobrze, bo jest trzecie miejsce w lidze i tu fakt, no niektóre te remisy oczywiście bolały, zwłaszcza te z ostatnim Śląskiem Wrocław, grając u siebie, gdzie Jagiellonia do 86 minuty prowadziła 2-1, gdzieś tam w końcówce dała sobie wbić tą bramkę, czy ostatni remis z Puszczą Niepołomice 1-1. Wydaje się, że ten mecz też można było wygrać. To koniec końców mamy 3 punkty straty do lidera ligi, czyli do Lecha Poznań. Tam mecze bezpośrednie troszeczkę nam niestety nie pomagają, bo z Lechem mecz bezpośredni mamy 0-5, więc w Białymstoku raczej trudno będzie zrobić 5-0, więc powiedzmy, że Lech ma 4 punkty przewagi nad białostocką Jagiellonią, ale wydaje się, że w perspektywie tych 17 kolejek, które jeszcze pozostały, to można bez problemu nadrobić i naprawdę powalczyć jeszcze w lidze o wysokie cele, więc tutaj można powiedzieć, że zadanie wykonane, udało się tą ligę połączyć z pucharami i wgrać w PKO Bank Polski Ekstraklasie o najwyższe cele, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dalej jest Puchar Polski, gdzie udało się wyeliminować między innymi Olimpię Grudziądz i Chojniczankę Chojnice, choć trzeba sobie powiedzieć, że tutaj losowania były dość łaskawe i klub z Białegostoku trafił na drugo-, trzecioligowców, jednak trzeba też tam było wyjechać, zagrać i po prostu wrócić z wygranymi meczami. Teraz w następnej rundzie Pucharu Polski Jagiellonia czeka potyczka z Legią Warszawa, która jest też uwikłana w europejskie puchary. No i zobaczymy, jak właśnie ten ćwierćfinał, który jest zwany przedwczesnym finałem przez właśnie pucharowiczów, zostanie rozegrany i myślę, że to naprawdę będzie bardzo ciekawe widowisko. No i na koniec mamy Ligę Konferencji, gdzie się wydawało, że będąc takim quasi Beniaminkiem będzie naprawdę bardzo trudno, a najpierw udało się pojechać na Parken i wygrać z Kopenhagą, gdzie nie radziły sobie takie potęgi jak Galatasaray, Bayern Monachium, Manchester City tam miał kłopoty. Jagiellonia pojechała na Parken i wygrała, co było jedną z największych sensacji w europejskiej piłce w tym czasie, we wszystkich europejskich rozgrywkach. Potem były mecze z Petrocubem, z Molde, które udało się też wygrać i nazbierać te 9 punktów. No potem niestety przyszła już też w pucharach mała zadyszka, która była też i w lidze, czyli remis z Celje, porażka z Mladą Bolesławia. Wczoraj też remis z Olimpią Lubliana, choć gdyby udało się wygrać, to nie rozmawialibyśmy dzisiaj o losowaniu Baćki Topoli, tylko raczej byśmy rozmawiali o pierwszej ósemce z perspektywy Jagiellonii, ale oglądając wczorajszy mecz naprawdę to już było widać brak tego powera, brak pary i się wydawało, że po prostu piłkarze chcieli już po prostu rozegrać te 90 minut i pojechać na skądinąd zasłużone wakacje, bo można się zżynać, że tak powiem kolokwialnie, na ostatnie wyniki, ale 2024 rok był naprawdę historyczny dla białostockiego klubu, bo no Mistrzostwo Polski, no to mówi samo za siebie i naprawdę jeszcze liczenie się w kolejnym sezonie, jeżeli o to chodzi, no liczymy się cały czas w grze nawet o tryplet, jakby to śmiesznie nie brzmiało, bo możemy zdobyć mistrzostwo, puchar i super puchar i też jest Jagiellonia też w grze o Ligę Konferencji, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówię, no 33 mecze to jest końska dawka i dla drużyny, która grała 34 przez cały sezon, to jest naprawdę bardzo dużo. Jedynymi zawodnikami, którzy mieli doświadczenie przy takiej grze, to są tylko Michał Saczek i Afimico Pululu, więc tutaj naprawdę trener Siemieniec dokonał wielkiej rzeczy, po prostu łącząc te trzy fronty i jako tako, nawet nie jako tako, no bardzo trzymając nas w grze na wszystkich frontach, gdzie możemy powalczyć o wysokie cele, ale tak jak mówię, wszyscy rozjechali się na zasłużone urlopy, odpoczną troszkę od siebie, bo jednak pamiętajmy, że te ostatnie ponad 2 tygodnie piłkarze byli na takim mini zgrupowaniu cały czas ze sobą, więc naprawdę w pewnym momencie mogli mieć po prostu siebie dość nawzajem, więc myślę, że te 2,5 tygodnia przyda się po prostu na odpoczynek od siebie, od trenera, na spędzenie trochę czasu z rodzinami. Ale co przyniesie przyszłość? Wydaje się, że klubowi byłyby potrzebne 3 transfery, by ta kadra była jeszcze bardziej trochę szersza, bo brakuje troszeczkę tej głębi, bo trener tak naprawdę ufał 14, góra 15 piłkarzom, więc wydaje mi się, że potrzebne są wzmocnienia na boki obrony, pozycję numer 6, gdzie nie wiadomo, kiedy Taras Romańczuk wróci do gry, bo tak naprawdę klub nie podał ostatecznej diagnozy, kiedy kapitan wróci do gry, a to tak naprawdę odkąd Taras odniósł kontuzję, to Jagiellonia zaczęła grać gorzej i myślę, że gdyby na meczach reprezentacji nie złapał tej kontuzji, to myślę, że gra Jagi w tej ostatniej fazie sezonu wyglądałaby dużo lepiej. Myślę, że przydałby się też ktoś, jakiś skrzydłowy na prawą stronę zwłaszcza. Taki o inklinacjach, powiedzmy, Darko Czurlinowa i napastnik. Tylko nie wiem, czy klasyczna dziewiątka, czy taki ktoś jak Jesus Imaz. Taka pozycja 9, 9,5, więc tutaj myślę, że dyrektor Masłowski mówił o jednym, dwóch transferach i to takich na przyszłość, ale to też było przed tym, maratonem wyjazdowym, także myślę, że oby dyrektorowi się ta percepcja zmieniła i oby te 2-3 transfery były. No i cóż, no i tak się kończy właściwie polska piłka na razie, powiedzmy sobie szczerze, idzie na zimowy sen. Wróci na początku lutego i tu znów będziemy oglądali Legię i Jagiellonię walczącą w lidze Konferencji Europy i w lidze, i w Pucharze Polski. No i kończąc ten odcinek, no można powiedzieć, Jagiellonia Białystok jest wielka, Jagiellonia Białystok miała wielki rok. Aha, no i zapomniałbym w sumie o najważniejszym pożegnanie Wojciecha Pertkiewicza. Jest to człowiek, który naprawdę złotymi zgłoskami zapisał się w historii białostockiego klubu. Jest to człowiek, który naprawił Jagiellonię, zwłaszcza finansowo, gdzie była naprawdę w wielkich tarapatach finansowych i gdyby nie jego działania, to nawet klub mógłby w najgorszym wypadku nie dostać licencji na grę w Ekstraklasie, ale też dzięki niemu jest lepiej sportowo, bo to też prezes przyprowadził ze sobą Łukasza Masłowskiego, który wprowadził do klubu nową jakość i wprowadził też w nową epokę i wszelakie doniesienia medialne mówią, że Łukasz Masłowski w Białymstoku prawdopodobnie pozostanie. A więc tym optymistycznym akcentem kończę ten odcinek. Proszę o łapki w górę, subskrypcję i widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.